Hej, ostatnio dostałam komentarz odnośnie mojej garderoby, czy jest ona bardziej europejska czy japońska, więc dzisiaj chcę Wam pokazać parę stylizacji z mojej ulubionej marki, jaką jest UNIQLO. Onionio. Myślę, że sporo osób zna UNIQLO, bo ta marka stała się taką marką globalną. Nawet w Warszawie jest otworzony spory sklep. Przyznam się szczerze, jeszcze nie byłam w tym warszawskim UNIQLO. Zdecydowaną większość ubrań marki UNIQLO kupiłam w Japonii. Zamawiam te ubrania też przez UNIQLO w Anglii. Wydaje mi się, że podczas wyprzedaży ceny są korzystniejsze, a dostawa kosztuje niecałe 4 euro, także nie jest taka droga, a powyżej pewnej kwoty wysyłka jest darmowa, także po prostu się bardziej opłaca. Jak widzicie, moja szafa jest bardzo kolorowa, ale wydaje mi się, że takie jasne kolory dobrze ze mną kontrastują, chociaż głównym powodem wyboru przeze mnie jasnych ubrań są moje kochane kotki. Po prostu na jasnym kolorze mniej widać ich sierść. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na temat moich stylizacji. Wydaje mi się, że są one dosyć klasyczne, bo nie przepadam za takimi jaskrawymi stylizacjami. Nie czuję się też zbyt pewnie w krótkich spódniczkach, miniówkach, więc preferuję takie casualowe spodnie. Znacznie bliżej jest mi do takiego codziennego, ale nieco bardziej eleganckiego stylu. UNIQLO generalnie ma głównie takie klasyczne kroje, proste kolory. Ta koszulka, którą mam na sobie, też jest z UNIQLO. Ogólnie w mojej szafie wciąż znajdują się ubrania z UNIQLO, które mają po prawie 20 lat, także jakościowo też są bardzo dobre. W szczególności uwielbiam właśnie ich serię Airism, taką przewiewną, właściwie nie czuć, że ma się cokolwiek na sobie. A wydaje mi się, że w takich klasycznych, uniwersalnych ubraniach chodzimy po prostu najczęściej. Ja nie jestem osobą, która na każde wesele kupuje nową sukienkę. Zdecydowanie preferuję taki przemyślany minimalizm i kupuję tylko ubrania, w których wiem, że będę miała okazję wiele razy się pokazać. Nie wiem, czy też tak macie, czy jednak wolicie zaskakiwać swoimi nowymi stylizacjami.
Dajcie znać w komentarzu, która stylizacja Wam się najbardziej podobała, czy też jesteście zwolennikami takiej minimalistycznej, kapsułowej szafy i czy chcielibyście więcej takich modowych treści na moim kanale.